Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale Quadosfera, a dzisiaj jest ze mną Mikołaj i znajdujemy się właśnie w Rybniku w sklepie cztery X Moto. Zobaczcie, tutaj już na wstępie powitały nas fajne maszyny, a dzisiaj przyjechaliśmy tutaj właśnie dlatego, że chcemy kupić krosika dla tego jegomościa, czyli Kornela. Oczywiście Roma też będzie na nim jeździć, także co? Wchodzimy do środka i poprosimy o jakąś poradę, co mamy wybrać dla tego młodego człowieka.
Oczywiście, zapraszam.
Chodźcie z nami. Dobra Mikołaj, no to mów, co mamy w ogóle kupić, bo tutaj pytaliśmy właśnie o to kayo, które jak widzę dla nas przygotowaliście. Natomiast już Wam zdradzimy, że za kulisami tutaj Mikołaj powiedział, że może on być troszeczkę mały dla Kornela. Także co, może się przymierzymy, nie?
Oczywiście, to jest najważniejsze, siadaj. Największym naszym czynnikiem tego, który model wybierzemy, jest tak właściwie jego wysokość.
Mhm.
Nie ma znaczenia wiek, po prostu ważne, że na nim będzie siedział i to będzie siedział dobrze.
Mhm.
Czyli przede wszystkim stopy jak najlepiej płasko na ziemi, na ile te, te, na tyle, ile to jest możliwe.
No. Także Kornel, czekaj, połóż troszeczkę nogę na ziemi i spróbuj go podnieść spod nóżki teraz.
Tak. Sekunda, no, ściągnij nóżkę, spróbujcie ściągnąć. No i mocno, super. Coś takiego.
Okej, no czyli powiem Ci, było troszeczkę strachu, ale tutaj tak noga powiedzmy siedzi, siedzi w miarę dobrze, nie?
Jest dobrze. Jest dokładnie taka pozycja, jaka powinna być, czyli pięta prawie płasko na ziemi.
Mhm.
Mamy wtedy najwięcej siły, żeby się podeprzeć, tak? Jeśli będzie dziura, mamy jeszcze zapas trochę tego nawet na palcach, żeby na spokojnie postawić sobie tą nogę.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Wiesz, to też, też myślę tutaj, Mikołaj, że nie ma co też się wygłupiać gdzieś tam na wyrost kupować tego za dużego, bo umówmy się, no ile on na tym pojeździ?
Dokładnie.
Rok pewnie i będziemy zmieniać na coś innego.
Yy, nas co do mocy, ja sam na tym pojadę, bez problemu.
No. Mhm.
Ważę osiemdziesiąt kilo, no zakładam, że on nie aż tyle, tak?
No.
No ale jakby co do wielkości, no to to już nie będzie to samo, tak? Na spokojnie to można później traktować jako pitbike dalej, jako zabaweczkę. Yy, Nawet jeśli będzie, byłby dużo wyższy, no ale to dalej nie będzie wtedy cross taki, jaki będzie dla niego teraz, tak? To będzie na przyszłości po prostu zabawka, a nie już duży cross.
A powiedz mi teraz taką rzecz, no bo mm, z tego co się orientuję, to tutaj mamy taką skrzynię półautomatyczną. Półautomatyczna skrzynia, ale też musi mieć tutaj jakieś sprzęgło, nie? Więc e, powiedz mi, jak to sprzęgło, czy ono w ogóle wytrzymuje, czy ewentualnie jak coś się z nim stanie, to jest możliwość naprawienia takiego sprzęgła, czy to jest koszt po prostu?
Tak. Yy, Z wszystkich tych modeli na półautomatach, które sprzedaliśmy, nie mieliśmy jeszcze ani jednego przypadku zużycia sprzęgła, co jest aż zaskakujące, bo chyba z dwieście ponad sztuk ich było, samych półautomatów.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
E, działa to na takiej zasadzie, że w przypadku sprzęgła posadzimy człowieka pierwszy raz na sprzęgło, no to wiadomo, puści za szybko, w złym momencie zmieni bieg, czasami go nie użyje, tak?
Mhm. Mhm.
Tutaj w tym silniku on wszystko sam robi. Ten silnik sam się wysprzęgla, sam wie, kiedy złapać ten bieg, tak? Więc to sprzęgło dzięki temu, że ono jest jakby powiedzmy, no właśnie półautomatyczne, bo my jedynie regulujemy, który mamy bieg, tak?
Mhm.
A nie kiedy, w jakim momencie silnik się zesprzęgla z kołem, to te, te, nie mieliśmy, tak jak mówię, ani jednego przypadku jeszcze, żeby cokolwiek trzeba było z nim robić.
Mhm, tak. Czyli generalnie można powiedzieć, że jest to trwałe i ten, ten rok tam z hakiem to powinno się nic nie dziać, nie?
Zdecydowanie. Ale to, to na pewno, to na pewno. Znam, miałem już na, Na serwisie parę sztuk, które miały po ponad trzysta motogodzin.
Mhm.
Bez żadnego remontu silnika.
No, no to dużo, no.
Właśnie taka osiemdziesiątka, tak co tam stoi, na przykład M R F K.
Mhm.
Ponad trzysta motogodzin, żaden remont i dalej chodziło idealnie, tak? Więc to jest gigantyczny interwał.
Rozumiem, dobra, czyli mamy tutaj tą półautomatyczną skrzynię i cztery biegi, tak? Dobrze kojarzę. Czyli cztery biegi, żeby zmienić ten bieg, to po prostu wystarczy delikatnie zacząć, żeby on schodził z obrotów, nie?
Cztery biegi, dokładnie tak. Tak, delikatnie puścić gazu, zmieniamy bieg i on sam wszystko ładnie nam już łapnie.
Dobra.
Oczywiście warto spuścić z gazu, nie trzeba, ale wtedy jeśli nie puścimy gazu, to on nas tak szarpnie, powiedzmy, tak? Więc warto to zrobić.
Rozumiem, dobra. Okej, okej. Okay. Roma, chodź jeszcze tu się przymierz na tego motorka. Tobie jak się, Kornel, siedziało?
Dobrze.
Usiądź, Roma, i zobacz, czy ty też będziesz sięgać. E, no Roma to już jest stary bajkowiec. <laughs> Nie? I co, fajnie się siedzi na nim? Super, dobra. No tak wizualnie powiem Ci, że no wiadomo, nowy motor, no to, no to się podoba bardzo. I tutaj jeszcze powiedz mi, Mikołaj, bo mamy jakiś taki licznik, nie?
Mhm. Tak, dokładnie.
Z boku.
To jest licznik motogodzin, to jest rzecz, którą właśnie dokładamy w tej naszej obsłudze, czyli serwisu zerowym, tak?
Mhm.
Serwisie zerowym. Niestety tego w pudłach nam nie dają, dlatego my to musimy od siebie dołożyć i to po prostu nam pozwala śledzić, ile motor, czyli sam w sensie silnik ma przejechane, tak?
Mhm. Czyli jak go odpalimy, to on nam po prostu zacznie pracować i nam pokazuje, ile jest czasu na odpalonym silniku, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra, okej.
W momencie, kiedy jest odpalony, miga po prostu ten ekranik.
Mhm.
Czyli wtedy mamy pewność, że yy, od, bierze ten sygnał od silnika, od cewki.
Okej. Dobra, dobra, rozumiem. Możemy go odpalić? A, dobra, myślałem, że to będzie jakaś bardziej skomplikowana procedura.
Jest zimny. Nie, nie. Jakby co, wyjdziemy na zewnątrz, żeby, żeby się nie udusić tutaj, ale naprawdę, no, w takiej temperaturze tym bardziej idzie od razu.
No. Tak, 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 tak. A Roma, zejdź na bok i spróbuj go postawić na podnóżkę.
To jest poduszka?
Tak, mocno w dół.
No, mocno naciśnij.
Super.
Okej, dobra, czyli już mamy teraz podnóżkę. Tak, siądź sobie, Kornel. Rozłożoną. No i co tutaj, jeśli chodzi o jakieś takie rzeczy jak paliwo, no to jest to czterosuw, więc leżymy, lejemy po prostu zwykłe z dystrybutora, tak? Czy tam z jakiegoś kanistra?
Tak, tak, tak. Zwykłe dziewięć pięć czy dziewięć osiem, nie ma znaczenia.
Nie ma, nie ma znaczenia raczej.
Znaczy w tych wyższych modelach, tych bardziej racingowych, to raczej dziewięć osiem, tam potrzebna jest ta benzyna troszkę czystsza, ale w przypadku niedociążonej, bo to nie jest wcale dociążony silnik osiemdziesiątki, to na spokojnie.
Mhm. A powiedz mi jeszcze teraz taką rzecz, wiadomo, no odpali pewnie dzisiaj i, i, i nie będzie z tego schodził jutro tak samo, podejrzewam.
Tak.
Kiedy zrobić jakąś pierwszą wymianę oleju, jak wygląda to, jeśli chodzi o sprawa jakiejś serwisu, jakąś gwarancję, takie rzeczy, nie?
Mhm. Tak, tutaj jest w tym silniku obecny ten słynny, powiedzmy, olej transportowy, ale ten olej transportowy jednocześnie pełni funkcję dotarcia, czyli po pierwszych dwóch motogodzinach, czyli lekka jazda na początku, dwie motogodziny zrobimy, zmieniamy, robimy pierwszą wymianę oleju, następne wymiany już przy tym, po tym nowym oleju co dziesięć motogodzin.
Mhm, dobra.
Czyli pierwsza po dwóch do, jest na dotarciu, następne co dziesięć.
Dobra.
I teraz jeszcze mi pokaż, jak ten olej się wymienia.
Mhm.
<laughs>
Dobra, to zejdź proszę. Już pokażemy wszystko. W tym miejscu mamy bagnet i tutaj mamy, wiadomo, tak jak w kosiarce praktycznie, no, poziom.
Mhm.
W tym miejscu jest miarka.
Dobra.
Wiadomo, jak mamy go zmierzyć, to wtedy stawiamy na, yy, tak żeby był prosto, dokładnie i porządnie sobie później zakręcić, bo nie chcemy tam ziemi.
Żeby był prosto, nie?
No i spust oleju, jak w każdym silniku od dołu, yy, w tym miejscu jest siedemnastka.
Mhm. Od spodu. Dobra, a powiedz mi, jak tutaj odkręcimy to jakąś tam podkładkę, czy podać nową, czy po prostu tak samo zakręcamy?
Nie, nie. Yy, dopóki jej nie zniszczymy, co chyba ciężko jest zrobić, to nie trzeba zmieniać.
No. Dobra. A jakiś filtr, takie rzeczy są, czy nie?
Nie, filtru oleju tu nie ma, jedynie w środku silnika jest siateczka, która wychwyta, wychwyci jakiekolwiek duże zabrudzenia, ale filtru oleju na ogół tu nie zmieniamy, bo go po prostu nie ma.
Dobra, okej. Czyli powiedz mi tak, tutaj zapłon jest cały czas włączony, bo widziałem, że dotknąłeś guzik i on się odpala, czy, czy coś muszę tutaj jeszcze prze, prze, przełączyć?
Mhm. Tak. Yy, z tego, co mi się wydaje, tak. A nie, tutaj jest kluczyk, przepraszam najmocniej. W tym miejscu.
Aha, dobra, widziałem go gdzieś, no.
Jest kluczyk, yy, blokada rodzicielska, więc mamy też kontrolę nad tym, czy młodzi na tym pojadą sami, czy nie.
Ty mówisz o kluczyku po prostu?
Tak, po prostu.
Wyciągam go i biorę, tak?
Dokładnie.
Dobra. I teraz nie odpali, nie?
No, zwykła stacyjka. Teraz nie odpali, nawet nie ma...
Okej, nie ma, nie ma zapłonu w ogóle, nie ma zasilania.
Tak. Dajemy sobie tam kluczyk,
A jeszcze powiedz mi, gdzie jest tutaj akumulator, jakby kiedyś coś się działo, żeby go wymienić?
Mhm. Yy, w tym miejscu. No, o, dziękuję. Yy, od razu pod siedzeniem. Żeby dostać się do akumulatora, yy, trzeba odkręcić te dwie śrubeczki z tyłu, plus jeszcze te dwie krzyżaki.
Aha, dobra. No.
Cały fotel nam schodzi razem z plastikami wszystkimi.
Aha, dobra, czyli to jest zintegrowane, tak?
Tak, to jest zintegrowane.
Plastiki z tym.
Całe te plastiki z siedzeniem są zintegrowane i to jest naprawdę fajna opcja, bo możemy się dostać do wszystkiego od razu.
Mhm.
Do całej elektryki bardzo jest łatwy dostęp.
Aha, jeszcze nie powiedziałeś mi, jak to z tą gwarancją.
Są trzy miesiące gwarancji, dwa lata rękojmi.
No.
Te trzy miesiące strasznie troszkę brzmi, ale prawda jest taka.
No.
Jeśli coś by było w ogóle gwarancyjne, to zawsze wychodzi na początku. Jeśli coś jest wadą fabryczną, zawsze wyjdzie na początku. Bo co my jesteśmy w stanie nim zrobić oprócz złożenia i kółka na suchym placu, tak?
Dobra.
Ja nie mogę się na nim w terenie przejechać, żeby wszystko w stu procentach sprawdzić, dlatego jeśli coś wyjdzie, a może, nie oszukujmy się, jedna na pięćdziesiąt sztuk, może jedna na sześćdziesiąt sztuk zdarzy się coś tam, jak ze wszystkim, to wtedy po prostu wysyłkowo to nawet załatwimy.
A jak ze wszystkim, nie? Mhm.
Możemy wysłać wadliwą część, dostajemy tą starą z powrotem i wszyscy są zadowoleni, tak?
Dobra, czyli jak gdyby to, że sobie tam zmienimy olej we własnym zakresie, to nie ma wpływu na te trzy miesiące, które...
Absolutnie, absolutnie. Nie. To, to by się mijało z celem.
Teraz przenieśliśmy się tutaj jeszcze, zobaczcie, jakie fajne okoliczności przyrody. Chłopaki mają tutaj taki mini tor testowy, gdzie możecie sobie właśnie przyjść ze swoimi dziećmi i przetestować. Na pewno też macie jakieś maszyny testowe, nie? Które tam pokazujecie klientom.
Tak, mamy jak najbardziej, oczywiście.
E, więc spróbujemy właśnie jeszcze tutaj Kornelowi pokazać, dać się przejechać, zobaczycie sobie też, jak to chodzi tak od razu. I jeszcze Mikołaj ma kilka słów właśnie, jak dbać a propos o ten sprzęt przy eksploatacji, także słuchamy Cię, że nie?
Zapraszam z tej strony, bo najważniejsze jest to, że nie pojedziemy, dopóki nie odpalimy.
No.
Teraz co trzeba zrobić, żeby go odpalać? Oczywiście mamy w tym miejscu guzik od rozrusznika.
Łącznik, no.
Jak go chwilę pokręcimy z gazem, To teraz pójdzie.
Okej.
Gaszenie, wiadomo. No i teraz tak, ssanie. Ssanie ma dwie pozycje tylko. Do góry włączone, w dół wyłączone.
Mhm.
Kiedy używamy ssanie, wszystko zależy od warunków pogody, pogody jaki, w jakiej jest temperaturze silnik. Na przykład teraz, jak go trochę trzeba było pokręcić, no to pewnie na ssaniu by poszedł szybciej.
Mhm.
Trzeba po prostu wyczuć. Ono samo nie odskakuje, dlatego tak, kiedy mamy włączone, musimy go wyłączyć. Oczywiście na ssaniu nie jeździmy. Co do jeszcze odpalania, tutaj mamy kranik paliwa, dwie pozycje tylko. Odkręcone, zakręcone.
Mhm.
Proste, bardzo proste. Co do biegów, wszystkie biegi są do góry. Zero jest w samym dole, czyli teraz mamy zero, nie?
Aha. Okej, dobra.
Jedyneczka jest do góry, czyli
Czyli Kornel, widzisz, nie tak jak ci mówiłem, tylko masz jedynkę do góry, a nie na dół, wiesz?
tak, dokładnie.
Na, na samym dole jest luz, nie?
Dokładnie. Więc jedynka później do góry, no i cała reszta biegów, dwójka, trójka, czwórka, no i to też, no właśnie. I dzięki temu nie trzeba szukać właśnie tego luzu między jedynką a dwójką.
Mhm.
Bardzo fajny system, tym bardziej dla młodego, żeby to ogarnąć na początek.
Mhm.
No i tak jak już powiedzieliśmy w sklepie, wymiana oleju, pierwsza po dwóch motogodzinach, następne co dziesięć, pokazywałem już gdzie. Kluczyk później. No i co do jeszcze łańcucha, no bo łańcuch to jest rzecz, która się naciąga.
Mhm.
Jest fajny patent na sprawdzenie łańcucha, jako że tutaj jest osłona, raczej bym polecał z drugiej strony, ale tutaj mamy taką śrubę w tym miejscu. Na wysokości śruby mocowania ślizgu, dwa palce, w taki sposób.
No, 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 no.
Mówię, od tyłu, nie? Bo tutaj jest po prostu osłona, ale można to po prostu w ten sposób sprawdzić, czy mamy dobry naciąg.
No, no.
Teraz
Czyli, czyli czekaj, wsadzamy te paluchy gdzie?
od tyłu.
Od tyłu między śruby, tak?
Tak, no, coś takiego.
Dobra, okej.
Yy, tak jak jest teraz, jest wręcz idealnie. Po prostu ma być w tym miejscu między piętnaście a dwadzieścia pięć milimetrów luzu.
Mhm.
No, prawie jak w każdym motocyklu innym.
Dobra, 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 okej.
Więc tak, no tutaj mamy yy, osie, czyli tak, poluzu-, luzujemy ośkę, później mamy dziesiątkę, która nam wysuwa jakby się z ramy, kiedy ją wykręcamy, no i się wysuwa bloczek, naciąg dokładnie, no i yy, możemy się odwołać dzięki tym ząbkom, no bo tak, policzymy sobie raz, dwa, trzy, no i z drugiej strony to samo, żeby była fajna osiowość zachowana.
I tutaj mamy tą śrubę od naciągania, nie? Dobra. Okej. No, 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 rozumiem. Naciąg, naciąg. Mhm, naciąg.
Yy, aha, no i jeszcze jedna rzecz, filtr powietrza. Jako że tutaj jest otwarta pianka, nie ma airboxa, trzeba dbać o jego czystość, tak?
Mhm.
Więc w takich warunkach jak teraz, czyli mamy troszkę mokrawo, będzie w miarę ok, ale jakby było bardzo sucho na przykład, to warto sobie go czasami umyć yy, jakimś benzyną ekstrakcyjną, rozpuszczalnikiem, czy czymkolwiek, co rozpuszcza yy, tłuszcze. Yy, jak będzie suchy, nasmarować go ponownie, bo w tym momencie można sobie zobaczyć, jest takie le-, lepka maść, która jest po prostu, to jest spray do filtra oleju, bo Boże, przepraszam, spray do, spray do filtra powietrza.
Mhm. Jest coś lepkiego na nim, nie? Mhm.
No i to pozwala na to, że nie dość, że mamy tą piankę, która zabezpiecza te, ten dostęp powietrza, to jeszcze mamy kolejną właśnie tą barierę, czyli tą lepiącą się maść, która po prostu dokładnie, żeby się jeszcze więcej tych drobinek przykleiło, a nie przeszło dalej.
Mhm, która nie przepuści nam pyłu, nie?
Tyle tak właściwie z obsługi, bo to naprawdę są, jak motorynka, to naprawdę są tak proste rzeczy.
Mm.
Praktycznie silnik da się wyciągnąć i rozłożyć w ciągu, myślę, godziny, półtorej, a wyciągnąć sam silnik z ramy to nawet kwestia piętnastu minut.
Rozumiem. Fajnie.
Są tak proste rzeczy.
No to co, próbuj, młody.
Dobra, wiesz gdzie jest gaz, gdzie jest hamulec?
Y, No tu jest gaz, a tu jest hamulec.
Mhm. Dobra, ale słuchaj, nie używaj tego hamulca, dobra? Te, używaj tylko ten.
Tutaj masz hamulec, widzisz?
Są miedziaki, więc naprawdę jest ostry.
No.
E...
Tutaj masz podnóżek, zobacz, pięta na podnóżku, a tutaj jak naciśniesz palce, no to masz hamulec, nie?
Tak, dokładnie.
No, na spokojnie.
No i dobra, i słuchaj, teraz tak. Odpalimy go, no, odpal. Przytrzymaj troszkę dłużej.
Jeszcze gazu daj.
Troszkę gazu daj. I puść, no, puść rozrusznik.
Puść rozrusznik, puść, puść, puść.
Dobra, teraz tak, słuchaj. Zobacz, co będziesz musiał zrobić. Ja ci wrzucę bieg, nie? Ty spróbuj delikatnie ruszyć. Jakby się coś działo, to go po prostu puść, dobra? Wrzucamy ci bieg. I bardzo powolutku sobie daj gazu, bardzo powolutku. Za szybko, troszkę wolniej, wiesz? No i powolutku, dawaj. No i jedziesz.
Poszedł. Jak dzik w żołędzi.
Jeździł już?
Jeździł, no.
Dobra, okej. Tak, no i chyba dwójka weszła właśnie. Więc...
Przebił bieg, myślisz?
Chyba tak. Nie, nie przebił. Przecież za wysokie obroty, no. Tak.
Teraz go wyluzował.
O, weźmy pomóż.
Dobra, dobra, ogarnie, ogarnie.
To jest dwójka, ruszył na dwójce.
Daj gazu! Kornel! Do góry bieg! Bieg do góry! Jak będziesz jechał!
No.
<laughs> Teraz na jedynkę przerzucił.
Teraz jest dwójka.
Ogarnie.
Ogarnie, no.
Musi pojeść. Jeszcze teraz Roma spróbuję, wiesz? Postaw go na podnóżce. Roma, jesteś gotowa na to? Tak? <laughs> Czekaj, zapnij bluzę. Zobaczcie, moi drodzy, jaki Kornel szczęśliwy. Już by chciał tutaj zostać i jeździć najlepiej do wieczora. Także super, no ale oczywiście jeszcze teraz Roma spróbuje. Damy jej rękawiczki. Gazu, gazu i jedź. Super!
Ty nawet na koło wyrywa!
Bo powiem tak, to nawet jeszcze nie jest ta mocna sto czterdzieści, bo yy, rzecz taka, tutaj gaźniki są inne niż w Kayo na przykład, nie?
No.
I oni montują mniejsze przepustnice, ale one są jakby dokładniejsze.
Okej.
Ciężko mi to wytłumaczyć tak tylko na polu, ale na enduro ma o wiele więcej sensu ten gaźnik, tyle że ma mniej mocy niż ten duży Nibi.
No.
Nie? Jak wkładamy tu Nibi duże, to on kopie przeokrutnie, ale nie jest już aż taki dokładny z gazem.
Rozumiem.
Nie?
No.
Więc jakby można go zrobić o wiele jeszcze mocniejszego, o wiele bardziej kopiącego i naprawdę to teraz jest nawet takie niższa półka jeszcze, nie?
Słuchajcie, moi drodzy, także zapraszamy Was do cztery X Moto. Mega, mega fajna rodzinna firma. Jak widzicie, możecie sobie przetestować maszyny. Także Mikołaj, dzięki jeszcze raz za pokazanie Ci tego. Kornel już najchętniej nie schodziłby z motorka, także co, nie pozostało nic innego jak załadować maszynę na przyczepkę, co zaraz oczywiście zobaczycie. No i lecimy. Bardzo fajne popołudnie i powiem Wam tak, no myślałem, że jak kupować coś do jazdy, tylko dużego crossa, a tutaj taki kurczę pitbike i to będzie świetnie się tym jeździ, nie?
Żeby z młodym jeździć nie ma sensu, bo będzie się ten wielki cross tylko męczył.
No.
No, marnował, dokładnie.
Marnował, nie? I męczył. Dobra, fajnie, no to nic, ładujemy i lecimy. Dobra, i motocykl jest już załadowany, jak widzicie. W ten sposób go sobie zapominam. Przypominam, że oczywiście tą przyczepkę, jeśli będziecie chcieli, to możecie sobie u nas wynająć pod przewóz quada, czy też jakiegoś crossa. Jak widzicie, wszystkie te motocykle można załadować. Jest jeszcze uchwyt pod drugie, drugi motor w razie czego, więc również możecie sobie wypożyczyć. Kornel, to co, jedziesz teraz na crossie, na przyczepie do domu? <laughs> Super. Mikołaj, dzięki Ci wielkie za poświęcony nam czas. Było fajnie się przejechać na tych motorkach tam z tyłu. Ten pierdzik chodzi niesamowicie. Powiem Ci, mam nadzieję, że kiedyś uda się go kupić właśnie dla mnie, żeby sobie z Kornelem pociupać. No i co, jeśli chcecie odwiedzić sklep cztery X Moto, to koniecznie musicie się przed jakimiś tam odwiedzinami umówić, tak? Bo oczywiście gdzieś tam macie jakieś jeszcze inne zajęcia, więc...
Oczywiście, oczywiście. Wystarczy wpisać w Google'a nasz sklep, od razu wychodzi numer telefonu.
Mhm.
Umówić się na konkretną godzinę, może to być niedziela, dwudziesta wieczorem. Wystarczy po prostu zadzwonić i będziemy na miejscu wtedy.
Jesteście do dyspozycji klienta, tak? Także wbijajcie na Facebooka cztery X Moto.
Jesteśmy do dyspozycji.
Zachęcam oczywiście do zasubskrybowania kanału, zostawcie komentarz, kciuk w górę i widzimy się następnym razem. Kłaniam się nisko, pozdrawiam Was serdecznie. Hej!